Stoimy przy wiekopomnej, można już teraz powiedzieć, inwestycji. Właściwie to jest inwestycja państwowa, ale w Ełku pod każdą inwestycję, czy to państwową, czy to wojewódzką, włodarze się też podczepiają i się chwalą, że to jest ich zasługa. Tylko że tutaj jest pewien problem z tym wiaduktem, bo inwestycja miała być skończona pół roku temu. Także no, nie bardzo rozumiem, z czego tutaj mamy się cieszyć, tak? Że co, że firma Budimex wykonała swoją pracę z półrocznym opóźnieniem? Co, mogła w ogóle nie wykonać tej pracy, tak? Bo przecież wiadomo, że wolontariat był. No to oczywiście żart, ale proszę pamiętać, że czekają nas teraz korki na ulicy Sikorskiego, bo inwestycja, tunel tutaj łączący ulicę Suwalską z ulicą Dąbrowskiego jest powiązany, otwarcie tego tunelu umożliwia dopiero ruszenie z przebudową ulicy Sikorskiego na maksa. I teraz tak, Sikorskiego inwestycję wykonuje inna firma, Strabag, rusza z półrocznym opóźnieniem. Także no, zapewne postoimy w korkach na Sikorskiego pół roku dłużej. Także no, cieszmy się, łaskawcy otworzyli tunel, który powinni otworzyć pół roku wcześniej. Powód do świętowania, nie wiem, może jakiś szampan, czy wstęgi przycinanie, albo może nazwijmy te rondo, znaczy ten tunel w jakiś sposób, żeby uczcić tę wiekopomną chwilę. To oczywiście ironia, ale ja nie lubię, jak ktoś ze mnie robi idiotę, tak? I uważam, że z Ełczan też w tym momencie ktoś robi idiotę. Ocencie zresztą Państwo sami. Pozdrawiam. Adam Sobolewski.